Reprezentacji narodowej po trzyletniej przerwie powrócił. Ruszył Szestak. Teraz błąd naszej defensywy. Hamsik w pole karne. No i mamy bramkę samobójczą.
Z baranami po prostu nie można pracować.
Garncarczyk w zupełnie bezsensownej sytuacji. Zaraz, Andrzej, będzie można to przeanalizować. W trzeciej minucie uszczęśliwia Słowaków.
Nieszczęśliwe zagranie Seweryna Gancarczyka, który starał się na siłę wybić piłkę. No to widać bardzo trudne warunki.
Proszę, Hamsik.
Piłka no, rzeczywiście idealnie trafił ją i nie w tą stronę.
Po samobójczej bramce Gancarczyka oto szalony taniec Weissa.